trzydziestego sierpnia mam stawić się na badania psychiatryczne. W związku z tym pismem z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku skierowanym, czyli z wczoraj, skierowanym do prokurator Elżbiety Ochońskiej-Wróbel, skierowałem wniosek o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, czy o tych moich badaniach zawiadomiła mojego obrońcę, Sławomira Jaromina. Jeśli tak, to żeby mi doręczyła kserokopię pisma, którym go zawiadomiła, a jeśli nie, to żeby mi sporządziła wyjaśnienie dlaczego. Skierowałem pismo do przełożonej prokurator Elżbiety Ochońskiej-Wróbel. To jest pismo również z dnia dwudziestego siódmego sierpnia do pani Agnieszki Nowak, prokurator rejonowy dla Krakowa Podgórze, o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia w ciągu czternastu dni, dlaczego prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel nie doręczyła mi no, kluczowych dokumentów w sprawie, którą rozpoznaje przeciwko mnie, a o których doręczenie prosiłem, o doręczenie mi prosiłem ją pismem z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Te dokumenty to sporządzone przez Elżbietę Ochońską-Wróbel akt oskarżenia, postanowienie Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty, yy, którym to postanowieniem zwrócono prokurator Elżbiecie Ochońskiej-Wróbel akt oskarżenia przeciwko mnie i zażalenie, które ono złożyła na to postanowienie Sądu Rejonowego w Dębicy. Za chwilkę wyjaśnię, dlaczego prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel pozbawia mnie możliwości skorzystania z mojego konstytucyjnego i ustawowego prawa dostępu do dokumentów, które mnie dotyczą. Prosiłem pismem z dnia pierwszego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku mojego obrońcę z urzędu Sławomira Jaromina, żeby, ponieważ prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel nie doręczyła mi tych dokumentów, o kserokopii tych dokumentów, o których było przed chwilką, żeby on je dla mnie do dwudziestego trzeciego sierpnia wydobył od pani prokurator. No i w dniu wczorajszym zawiadomił mnie telefonicznie aplikant y, adwokata Sławomira Jaromina, że mu prokuratura odmówiła wydania kserokopii tych dokumentów. Yy, przypomnę, to już Państwa o tym informowałem, że pismem z dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku skierowanym do mojego obrońcy adwokata Jarosława Jaromina złożyłem wniosek o złożenie wniosku do prokuratury o umorzenie postępowania przeciwko mnie z tej przyczyny, że nie ma przestępstwa, albowiem ja korzystałem z prawa do wolności słowa. Skierowałem również pismo z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku do prokuratora rejonowego Agnieszki Nowak o podanie mi imion i nazwisk prokuratora, prokuratorów, którzy nadzorują postępowanie prowadzone przeciwko mnie przez prokurator Elżbietę Ochońską-Wróbel w sposób, jak przedstawiłem, uniemożliwia mi prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel między innymi dostępu do dokumentów, które mnie dotyczą.
Pismem z dnia dwudziestego siódmego sierpnia skierowanym do biegłych, które mnie mają badać, to znaczy do pani Danuty Woźniak i do pani Urszuli Hybel, złożyłem y, zawiadomienie, że stawię się w dniu trzydziestego sierpnia na badania, to jest czwartek. Proszę Państwa, gdybym się nie stawił, to z całą pewnością w piątek miałbym tuż po godzinie szóstej rano wizytę policjantów, którzy zawieźliby mnie do szpitala psychiatrycznego. Później weekend, co najmniej, co najmniej przez weekend siedziałbym z całą pewnością w szpitalu psychiatrycznym. Poinformowałem panie biegłe, że prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel i ten pan, sędzia Tomasz Grebla, chcą je wykorzystać do zrealizowania ich planu pozbawienia mnie wolności w sprawie, co do której pozbawić mnie wolności nie można. Dlaczego nie można, proszę Państwa? No albowiem tak prokurator Cezary Kwiatkowski postanowieniem z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, jak młodszy aspirant Patryk Lasota zarzucili mi znieważenie prokuratora Bartłomieja Legutko za pomocą internetu stanowiącego środek masowego komunikowania. Tymczasem ja nie umieściłem w internecie ani jednego pisma, yy, które dotyczyły prokuratora Bartłomieja Legutko. A żeby mi przypisać popełnienie przestępstwa za pośrednictwem środka masowego komunikowania internetu, trzeba mi udowodnić, że to ja te pisma zamieściłem. Jestem ścigany z artykułu dwieście szesnaście paragraf jeden i dwieście szesnaście paragraf dwa. Z powodu popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście szesnaście paragraf jeden grozi kara tylko ograniczenia wolności, a pozbawić wolności przez skierowanie na obserwację psychiatryczną lub do aresztu, czego oczekuje wobec mnie ze strony prokuratury sędzia Tomasz Grebla, można tylko wtedy, gdy sąd zbierze dowody poświadczające, że ja popełniłem przestępstwo z artykułu dwieście szesnaście paragraf dwa, to znaczy, że znieważyłem prokuratora Bartłomieja Legutkę za pośrednictwem środka masowego komunikowania.